Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku i dzisiaj będziemy sobie czytać założenia na mój temat. Zadałam Wam pytanie na Instagramie, a właściwie poprosiłam Was, żebyście pisali, co sądzicie o mnie, co myślicie, że robię, co myślicie, że nie robię, jaka jestem według Was, jakie mam cechy charakteru, jak się zachowuję. I o tym dzisiaj sobie wszystkim porozmawiamy, będę czytać to, co napisaliście i potem skomentuję to, czy tak jest, czy tak nie jest, co ja uważam na ten temat. Więc bez przedłużania zaczynajmy! Pierwsze założenie to: jesteś dość apodyktyczną osobą. I jak to dostałam, to na początku sobie pomyślałam, wcale nie jestem apodyktyczną osobą, ale to jest chyba właśnie to, co apodyktyczna osoba by powiedziała. W każdym razie przemyślałam sobie to, zastanowiłam się nad tym i powiem Wam, że i tak, i nie. To znaczy, ja mam bardzo silne swoje poglądy, na pewno jestem bardzo stanowcza w swoich poglądach, nie zmieniam łatwo zdania, aczkolwiek nie próbuję zmieniać czyichś poglądów na moje, nie próbuję nikogo przekonać na siłę. Może kiedyś bym tak robiła, na pewno nie teraz. Zdecydowanie bardziej wolę wytłumaczyć osobie swój punkt widzenia i jeśli widzę, że ta osoba jest zainteresowana i może wywiązać się z tego fajna konwersacja i ta osoba też chce mi powiedzieć o swoich poglądach, to wtedy w to idę. Jeśli widzę natomiast, że jakaś osoba po prostu nie przyjmuje moich argumentów, nic do niej nie dociera, to po prostu stwierdzam, okej, niech ona sobie tam myśli jak myśli, ale ja po prostu na ten temat nie będę dyskutować, bo mi się po prostu nie chce. Ale jeśli chodzi o przyjmowanie przeze mnie sprzeciwu, no to ja mam taki problem, który się nazywa, to znaczy ja to przynajmniej tak nazywam, problem odrzucenia. To znaczy, jeśli ktoś mnie odrzuci w jakikolwiek sposób, to przeze mnie to musi przejść. I ja potrzebuję trochę czasu no i trochę, to są takie głupie rzeczy, wiecie, myślę, że każdy z nas się z czymś zmaga. I ja osobiście zmagam się z tym, żeby zrozumieć, że nie każdy będzie robił tak, jak ja chcę i nie wszystko w życiu będzie szło po mojej myśli. I wiecie, nie każda praca, do której zaaplikuję, dostanę się do niej. Nie każda osoba, z którą chcę się przyjaźnić, będzie się przyjaźnić ze mną. I to są takie głupie rzeczy, które muszą po prostu przeze mnie przejść, muszę sobie to przemyśleć. Jeśli zostanę w jakikolwiek sposób odrzucona, no to jestem zła i staram się znaleźć zawsze sposób, żeby poradzić sobie z tym swoim gniewem. Staram się to obrócić jakoś w żart, staram się coś z tym zrobić, żeby to przeze mnie przeszło i po prostu wyszło i żebym się oczyścić z tych negatywnych emocji. Aczkolwiek, no tak, to jest taka główna rzecz, z którą się zmagam, ale uważam, że nie jest to najgorsza rzecz na świecie, ponieważ nie robię nikomu na złość, kto mnie odrzucił, nie robię mu krzywdy, nie robię jakichś innych nieprzyjemnych rzeczy.
Także na pewno mam ten problem, nad którym pracuję i wiem, że go mam, ale myślę, że nikogo to nie rani i na pewno nikomu nie staram się narzucić mojej woli, więc czy jestem osobą apodyktyczną? Myślę, że nie, raczej skierowałabym się do tego, że nie jestem, ale jestem na pewno osobą, która ma swoje stanowcze i twarde poglądy, ale nie stara się nikogo przekonać do nich i mam problem z tym, jeśli ktoś mnie odrzuca. Mam taki problem odrzucenia. Mimo zgubienia i ciężkiego okresu w życiu jesteś szczęśliwa. Dużo szczęścia w życiu. Dziękuję bardzo. I tak, to jest prawda. Mimo tego, że mam gorszy czas w swoim życiu, a właściwie miałam, w sumie można powiedzieć, że dalej trochę mam, ale o tym powiem Wam jeszcze więcej niedługo, bo są pewne rzeczy, którymi chciałabym się z Wami podzielić. Więc tak, mam gorszy okres w życiu i powiem Wam, że ten najgorszy okres jest już za mną, ale zdecydowanie jestem szczęśliwa i nazywam siebie szczęściarą i mam dużo szczęścia w życiu, mam takiego dużo przypadkowego szczęścia w życiu. I powiem Wam, że no, jestem naprawdę wdzięczna za wszystko, co mam. Jestem wdzięczna za to, jaką mam rodzinę, jakiego mam chłopaka, jakich mam przyjaciół. Jestem wdzięczna za wszystko, co mam. Jestem naprawdę szczęśliwa. Po prostu jeśli chodzi o te podstawowe potrzeby, wszystkie mam spełnione, ale wciąż, wiecie, dochodzą jakieś takie problemy, które chyba każdy ma w pewnym momencie. Co robić w życiu, na czym się skupić, co teraz dalej. I miałam taki okres takiego weltschmerzu trochę, wiecie, bólu istnienia, że w ogóle po co ja tu jestem. Objawiało się to wieloma moimi prywatnymi problemami i to zdecydowanie nie jest moje codzienne podejście do życia, bo ja staram się być osobą optymistyczną. Jestem osobą, która chce coś osiągnąć w życiu i zdecydowanie to nie jest droga, którą powinniśmy iść. Już wracam powoli na ten właściwy tor, w którym mogę cieszyć się z każdego dnia, w którym myślę, że życie jest piękne, w którym wiem, że jeszcze tyle mnie w życiu czeka, bo mam dopiero, nawet nie mam 21 lat jeszcze, więc tak, w 100% zgadzam się z tym, co ta osoba napisała. Mam ciężki okres w życiu, każdy go ma, każdy go będzie miał, jeśli go jeszcze nie miał, a ponieważ w moim życiu nigdy też nie miałam wcześniej problemów i teraz zaczynają się te problemy życia dorosłego, myślę, że po prostu muszę się z tym oswoić, muszę tam ustawić czoła i tyle. I to przejdzie i wierzę, że to przejdzie i już w sumie, jak powiedziałam na początku, jest o wiele lepiej, także będzie dobrze, będzie dobrze. <laughs> Kiedyś byłaś bardzo szalona, ale związek z Jeffem ściągnął cię na ziemię. Związek z Jeffem na pewno ściągnął mnie na ziemię, na pewno Jeff mnie dużo nauczył. Jeff jest też zupełnie innym charakterem niż ja jestem. On jest taki bardziej spokojny, opanowany i zdecydowanie to polecam. Dobierajcie się naprawdę na zasadzie charakterów. Dwie osoby z takim samym charakterem, z takim samym temperamentem zdecydowanie nie mogą być ze sobą.
Wiem, bo przerabiałam. Stoicki spokój Jeffa na pewno mi bardzo pomaga, ale jeśli chodzi o to, czy byłam szalona, byłam szalona, do tej pory jestem szalona, do tej pory uważam, że jestem szalona, robię dużo różnych dziwnych rzeczy, czy to z Jeffem, czy bez niego. Co prawda nie chodzę już na imprezy i na randki z Tindera, ale dalej wiem, że jestem młoda, wiem, że Jeff jest młody i oboje chcemy, wiecie, szaleć, zwiedzać świat i być po prostu sobą i bardzo się cieszę, że spotkałam osobę, przy której mogę być sobą, nie muszę nic ukrywać. Zresztą ja zawsze jestem sobą i nic nie ukrywam, więc po prostu znalazłam osobę, która to zaakceptowała. Wiadomo, że związek jakoś tam zawsze ustatkowuje, bo wolisz sobie posiedzieć z tą osobą w domu, czy nawet gdzieś wyjść na kolację, niż iść na imprezę. Ale Jeff nie zabrania mi chodzić na imprezy, Jeff nie zabrania mi chodzić ze znajomymi. Byłam już na kilku imprezach tutaj, co prawda nie w klubie, ale u moich znajomych. I wychodziłam sobie z innymi ludźmi, wychodziłam sobie z dziewczynami, Jeff mi bezgranicznie ufa i chyba o to chodzi w związku, żeby po prostu sobie ufać i nie narzucać sobie żadnych ograniczeń i wręcz Jeff jest bardzo szczęśliwy, jak ja gdzieś wyjdę. Nie dlatego, że mnie nie lubi, nie lubi spędzać czasu ze mną, ale po prostu też chcę, rozumiem moją sytuację i też chcę, żebym poznawała nowe osoby, żebym dobrze się tutaj czuła, żebym miała znajomych, żebym korzystała z życia. Także nie uważam, żeby ten związek mnie ogranicza, a wręcz przeciwnie, cały czas się rozwijam, mam możliwość rozwoju osobistego, mam możliwość robienia co tylko mi się podoba. Już myślę, że ten czas, kiedy miałam szaleć, jest za mną. Zresztą ja zaczęłam imprezować, jak miałam 15 lat. Ja się już wtedy wyszalałam, wiecie, 15, 16, 17. Jak już 18 skończyłam, to ja się już czułam staro, już mi się w ogóle nie chciało nigdzie wychodzić. No potem, wiecie, poleciałam do Stanów, to trochę inna bajka. Ale ten czas, kiedy człowiek potrzebuje się wyszaleć, ja mam już zdecydowanie za sobą, ja już zdecydowanie swoje przeżyłam, swoje widziałam, swoje doświadczyłam. I myślę, że nie potrzebuję tego już w takim stopniu. Mam nadzieję, że lubicie moje takie długie odpowiedzi. Miałam tylko potwierdzić albo zaprzeczyć, ale tak, to jest prawda. Związek z Jeffem trochę ściągnął mnie na ziemię. Chcesz być sławna? Nie. Zdecydowanie nie chciałabym być osobą sławną, osobą znaną. Na skalę światową na pewno nie. Jeśli chodzi o Polskę, uważam, że fajnie by było być osobą popularną, nie mówię, że jakoś bardzo znaną. Chciałabym mieć troszkę większy krąg obserwujących niż teraz mam, bo lubię po prostu mówić do ludzi, lubię przekazywać ludziom wartościowe rzeczy, lubię przekazywać swoje myśli. Ja w ogóle bardzo dużo myślę i przyjemność sprawia mi to, że mogę do Was mówić na różne tematy, które mnie męczą, które ja mam w głowie, które uważam za ważne, albo nawet mniej ważne, bo czasami są też takie historie z życia, które chcę Wam po prostu opowiedzieć, się z Wami nimi podzielić. Lubię mieć po prostu kontakt z ludźmi, ale też nie chciałabym być znana tylko po to, żeby być znana, sławna i mieć pieniądze.
To zupełnie nie o to chodzi. Zresztą sama nie chciałabym, żeby YouTube był moją pracą w 100%, ponieważ uważam, że po moim doświadczeniu zresztą, że muszę chodzić do pracy, muszę mieć taką codzienną rutynę, żeby robić to, to i to. Co prawda można tak robić przy YouTubie, potem jak już ma się jakieś większe grono odbiorców i tak dalej, ale uważam, że jednak chciałabym robić coś innego i na pewno to nie jest nagrywanie na YouTubie takie, wiecie, na pełen etat. Dlatego przychodzę tu, kiedy chcę do Was przyjść, kiedy uważam, że mam coś do powiedzenia, kiedy chcę Wam coś pokazać, a nie tak, że na siłę muszę produkować to, to i to wideo, bo trzeba dodać wideo w czwartek, czy tam w piątek, czy w tym tygodniu, czy w następnym. Nie, po prostu jeśli czuję się na siłach, to do Was przychodzę, jeśli nie czuję się na siłach, to do Was nie przychodzę. Więc jeśli dane by już mi było być osobą popularną, to chciałabym, żeby to było na małą skalę, tylko w Polsce i tylko żeby to było z jakiegoś konkretnego powodu, a nie być znaną z tego, że jestem znana. Jesteś wrażliwa, mimo że na taką nie wyglądasz. Tu już w ogóle kilka osób napisało, że jesteś wrażliwa. Jesteś bardzo wrażliwa, myślę, że jesteś wrażliwa, także dzięki, <laughs> że myślicie, że jestem wrażliwa. Tak, jestem wrażliwa i wiem, że na taką nie wyglądam. Wiem, że właśnie dużo osób myśli, że jestem wredna przez to, jaki mam wyraz twarzy. No cóż, mam ten bitch face. No nic z tym nie zrobię, po prostu jeśli idę ulicą i nie gadam, nie gestykuluję, nie uśmiecham się, nie śmieję się, no to wyglądam po prostu na wredną, bo moja twarz wygląda mniej więcej tak. No, może bez tych brwi zmarszczonych. Tu też mi jedna osoba napisała, że widziała mnie na Kraków Live Festival, chciała podejść i pogadać, ale wyglądałam na strasznie zmęczoną i miałam spojrzenie w stylu tutaj przekleństwa, ale idź sobie. I odniosła wrażenie, jakby gdyby ona podeszła, to ja bym była zła na nią. Absolutnie nie. Jeśli ktokolwiek mnie kiedyś zobaczy, to możecie podchodzić. Ja nie jestem w ogóle niemiła. Ja po prostu tak wyglądam, okej? I no, z tym już nic nie zrobię, bo po prostu mam niemiły wyraz twarzy, jeśli gdzieś idę i nie gadam i po prostu myślę albo słucham muzyki, no wiecie, nie będę szła tak hi, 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 hi. Po prostu idę. Więc jeśli kiedykolwiek mnie gdzieś zobaczycie, to możecie podchodzić, nie ma problemu, ja zawsze z każdym pogadam, zawsze dla każdego znajdę czas. I ojejku, to jest takie straszne, <laughs> kiedy potem dostaję takie wiadomości, że o, ktoś mnie widział, ale bał się podejść, bo pomyślał, że ja coś złego powiem, albo że ja jestem zła, gdzie w ogóle na Kraków Live Festival bawiłam się naprawdę dobrze i to, że tak szłam, to po prostu No, to taki mój urok, że już taką twarz mam, no i nic z tym nie zrobię. No cóż, jestem wrażliwa, ale może tego po mnie nie widać, tak, jeśli ktoś ze mną nie pogada, ale jestem naprawdę bardzo wrażliwa, jestem naprawdę bardzo empatyczną osobą, przynajmniej tak o sobie myślę. I nawet płaczę, oglądając filmiki na Facebooku. Nie mówcie nikomu. Wydaje mi się, że masz zrobione usta. Nie, nie mam zrobionych ust, nigdy nie powiększałam ust, to moje naturalne. Mam duże usta od kiedy w sumie pamiętam, to znaczy ta warga zawsze była większa niż ta warga i do tej pory tak mam, także jak się śmieję, to wygląda to dość śmiesznie, komicznie, nie lubię tego, ale myślałam nad tym, żeby powiększyć trochę tą wargę, żeby się to wyrównało. A z drugiej strony lubię swoje usta, więc nie wiem, jeszcze zobaczę, może to kiedyś zrobię, ale boję się, żeby właśnie nie wyglądać jak ryba. Więc tak, póki co moje usta są naturalne i chyba nie planuję na razie nic zmieniać. Może kiedyś, ale nie wiem, jeszcze nad tym myślę, a jak tak myślę, to zazwyczaj wychodzi, że nie, więc pewnie nigdy nie powiększę ust. W każdym razie te teraźniejsze są naturalne i tyle. Masz zawyżone ego. I to założenie bardzo nawiązuje do tego poprzedniego, w którym ktoś powiedział, właściwie dużo osób z Was powiedziało, że jestem odważna, jestem pewna siebie. I może się wydawać pewnym osobom, że mam zawyżone ego, może w niektórych sytuacjach faktycznie wygląda to tak, że mam zawyżone ego. Każdy, wiecie, odbiera mnie inaczej. Ja osobiście uważam, że nie mam zawyżonego ego. Znam swoją wartość, ale nie uważam się lepszą od innych ludzi. Nie uważam też, że pozjadałam wszystkie rozumy i bardzo lubię uczyć się od innych ludzi i bardzo lubię inspirować się innymi ludźmi w takim pozytywnym sensie, nie że zgapiać coś, tylko inspirować się ich życiem, tym co robią, tym jak się zachowują i czerpać z tego dla siebie. Tak jak już wcześniej powiedziałam, jestem bardzo stanowcza w niektórych swoich poglądach. Niektóre wciąż gdzieś tam się kształcą i nie mam wyrobionego zdania, ale w tych na przykład typu weganizm, typu zero waste, jestem już, wiecie, jestem już ukształtowana i na 99% swojego zdania nie zmienię. Do tego niektórym osobom może się wydawać, że wiecie, mam wielkie ego, mało luzu, nie pamiętam jak tam się to pokazywało, ale pozdrawiam wszystkich, którzy wiedzą, o co chodzi. W każdym razie nie wydaje mi się, żebym była osobą zarozumiałą. Nie wydaje mi się, żebym była osobą zarozumiałą. Myślę, że właśnie mam dużo luzu, że można ze mną na wszystkie tematy porozmawiać, że można ze mną porozmawiać naprawdę na luzie, bez żadnej spiny. Nie uważam, żebym myślała o sobie, że jestem ponad innymi ludźmi. Zdecydowanie nie, więc nie zgadzam się z tym stwierdzeniem. Wydajesz się mega inteligentną i zorganizowaną osobą, a zarazem lubiącą zaszaleć.
I przeczytałam to tylko dlatego, że ktoś napisał, że jestem zorganizowaną osobą i tu chciałam zaprzeczyć, bo totalnie nie jestem zorganizowana. Jestem najgorzej zorganizowaną osobą, którą w ogóle znam. Dla mnie w ogóle nie ma czegoś takiego jak organizacja, nie? Ja po prostu nie potrafię. Ja już sobie kupiłam, nawet teraz nie zauważycie, ja nie będę tej kamery ściągała, ale kupiłam sobie taką wielką tablicę do pisania kredą, dlatego żeby sobie tam napisać dni tygodnia, tu po boku sobie napisać jeszcze cele, jakie mam i co muszę zrobić i żeby jakoś to życie, wiecie, poukładać, bo na razie moje życie to wygląda... nie wygląda. I ja naprawdę jestem bardzo, bardzo niezorganizowaną osobą. Nie bierzcie ze mnie przykładu. Ja już chyba przerobiłam wszystkie aplikacje, wiecie, w których się odznacza, co trzeba zrobić. <sighs> Mam nadzieję, że kiedyś się pozbieram i w końcu się zorganizuję, bo jak to wszyscy zawsze mówili, że jestem osobą ambitną i zdolną, ale leniwą. I z tym się zgadzam, w sensie nawet nie to, że jestem leniwą, chociaż może w sumie tak. I mam takie, nawet jeśli chodzi o ćwiczenia, nie? Jeśli chodzi o ćwiczenia na siłowni, powiedzmy, to ja nie mogę zapisać się na siłownię i chodzić na ćwiczenia, żeby, wiecie, pobiegać sobie na bieżni, bo ja się sama do tego nie zmotywuję. Nie, ja muszę sobie wykupić karnet, żeby tam były zajęcia, żeby ktoś stał nade mną i mówił mi: teraz rób to, a teraz rób to, a teraz rób to. Ja jestem strasznie niezorganizowana, nie bierzcie ze mnie przykładu w tej kwestii. Jeśli ktoś zna jakieś sposoby, żeby się dobrze zorganizować, jakieś książki, żeby się dobrze zorganizować, podcasty, cokolwiek, ja wszystko przyjmę, wpiszcie mi w komentarzach, bo naprawdę muszę pozbierać swoje życie w jedną całość, bo tak się nie da. Ja naprawdę jestem bardzo zdezorganizowaną osobą. Więc z tym się zgadzam. Nie zgadzam. Znaczy nie, z tym się nie zgadzam. <laughs> Jestem zdezorganizowana. Myślę, że nie jesteś lubiana i nie masz zbyt wielu znajomych. To prawda, nie mam zbyt wielu znajomych i powiem Wam, że nie cierpię z tego powodu, to znaczy może cierpię z tego powodu ze względu na to, że moja przyjaciółka nie jest tutaj i moja mama też nie jest tutaj, bo właściwie to mam tylko dwie przyjaciółki i jednego przyjaciela, którym jest oczywiście mój chłopak. Jeśli chodzi o resztę znajomych, to mam kilka bliskich bardzo znajomych, których nie uważam za przyjaciół, ale uważam za bardzo bliskich znajomych, którym też bardzo dużo rzeczy mówię. I co tu mogę jeszcze powiedzieć na temat tego, że nie mam dużo znajomych? Ja brzydzę się kłamstwem, ja jestem osobą dość selektywną, dobieram sobie osoby, przynajmniej staram się teraz już dobierać osoby tak, Żeby były to osoby, które wnoszą coś do mojego życia, które pasują mi, wiecie, nie mówię, że każdy musi być idealny, oczywiście nikt idealny nie jest, ale po prostu osoby, które najbardziej mi pasują pod względem charakteru, pod względem nastawienia do życia, czy wnoszą coś mądrego i dobrego do mojego życia. I ja zdecydowanie wolę mieć takie małe grono, które mam teraz, niż mieć milion przyjaciół, którzy będą fałszywymi przyjaciółmi, którzy będą mnie obgadywać za plecami, którzy będą mnie zupełnie nie wspierać w tym, co robię. I nigdy się nie będzie przez wszystkich lubianych, jeszcze się taki nie urodził, co by wszystkim dogodził. Dla mnie jest ważne, że te osoby, o które ja dbam, o które ja się troszczę, dają mi dokładnie to samo, dają mi tak samo dużo czasu, tak samo dużo energii i tak samo dużo miłości i uważam, że to jest najważniejsze, żeby znaleźć w życiu te kilka osób, o które może się dbać i osoby te dbają również o ciebie. I to zdecydowanie wystarczy. W związku jesteś raczej ugodowa. Jestem bardzo ugodowa w związku. Z Jeffem się nigdy nie pokłóciłam. Znamy się już teraz rok. Niedługo będzie rok, w następnym miesiącu będzie rok i nigdy się z nim nie pokłóciłam. Zawsze było między nami naprawdę super. Oczywiście każdy ma lepsze i gorsze momenty. Bywały sytuacje, gdzie po prostu albo ja się gorzej czułam z pewnych prywatnych powodów, albo jemu było gorzej, ale my po prostu uważamy, że my jesteśmy razem przeciwko problemowi, a nie, że problem jest pomiędzy mną a nim. Więc jeśli mamy jakiś problem, to po prostu rozmawiamy o tym, staramy się razem go przejść, razem go przetrwać i po prostu być razem przeciwko temu, co się stało. Kiedyś na pewno taka nie byłam, bo jeśli kojarzy ktoś mnie jeszcze za czasów Aska, warto nadmienić, że miałam wtedy 15-16 lat. Tak, 15-16 lat to z moim poprzednim chłopakiem bardzo dużo się kłóciliśmy. Aczkolwiek uważam, że oboje byliśmy niedojrzali i mieliśmy zbyt sprzeczne charaktery, żeby się po prostu dograć i zrozumieć i teraz oboje jesteśmy w szczęśliwych związkach, więc zdecydowanie po prostu nie byliśmy sobie pisani. No, ale uważam też, że byliśmy bardzo niedojrzali i to jest bardzo śmieszne dla mnie teraz, że uważałam, że wtedy jestem na maksa dojrzała, bo tak samo jak miałam 13-14 lat, to uważałam, że jestem na maksa dojrzała, a teraz uważam, że jestem niedojrzała, więc jak niedojrzała musiałam być wtedy. Niestety tak już jest, że w pewnym momencie jak dorastamy, to myślimy, o, już wszystko wiemy, już nic się nowego nie nauczymy i już jesteśmy na maksa dojrzali i większość ludzi jest niedojrzała. Może byłam dojrzała jak na swój wiek, ale nie uważam, że byłam Tak dojrzała, jak jestem teraz, a i tak nie uważam teraz, że jestem jeszcze do końca dojrzała i mam dużo zachowań, które po prostu są dziecinne. No bo uważam, że nadal jestem dzieckiem, no cóż. <laughs> Więc ja się do tego w pełni przyznaję, że ja mam jakieś dziwne odchyły, nawet jakby patrząc, co robiłam rok temu jeszcze, to mówię, o mój Boże, jaka ja byłam niedojrzała. A to minął dopiero rok od tego i ja to widzę. Więc za każdym razem, kiedy pewnie większość was tak ma, że jak patrzy w przeszłość, to sobie myśli, o mój Boże, co ja wtedy nosiłem, co ja wtedy nosiłam, co ja wtedy robiłem, co ja wtedy robiłam, jak ja się wtedy zachowywałem, jak ja się wtedy zachowywałam, jak ja wtedy myślałem, jak ja wtedy myślałam. Ja mam dokładnie to samo i myślę, że to jest normalne, że to jest część procesu, ale w ogóle rozgadałam się na zupełnie inny temat, <laughs> bo pytanie było, właściwie to założenie było, czy jestem ugodowa w związku, więc tak, jestem ugodowa w związku, nie lubię się kłócić, nie lubię dram, lubię oglądać dramy, ale lubię oglądać dramy ze względu na to, że lubię analizować ludzi i lubię analizować zachowania ludzi i lubię posłuchać sobie innej perspektywy niż moja. Więc jeśli rozmawiam na temat jakiejś dramy z kimś, to lubię też się dowiedzieć, co ta osoba o tym myśli i czy myśli tak samo jak ja, a jeśli nie, to dlaczego. I czasem nawet mam tak, że, zresztą bardzo często mam tak, że myślę, no w sumie ona ma rację, ale w sumie też nie ma racji. Wiecie, to są takie, rozumiem po prostu jedną stronę i rozumiem też drugą stronę i właściwie nie wiem, co mam na ten temat myśleć. I mam takie rozdwojenie, że rozumiem jakby, rozumiem dwie zupełnie różne opinie na ten temat i rozumiem, dlaczego ktoś mógł się tak zachować, a zachował się inaczej, albo dlaczego się inaczej nie zachował. To jest śmieszne, ale tak, jestem ugodowa w związku, no przejdźmy do następnego pytania. Ostatnim założeniem na dzisiaj jest: nie lubisz wszystkiego w sobie, ale się akceptujesz w pełni. I tak, to jest prawda, nie lubię wszystkiego w sobie. Są rzeczy, które chciałabym, żeby wyglądały inaczej. No i nic, i akceptuję to. I jak pewnie wiecie, miałam operację plastyczną nosa, ale to nie było tak, że to był mój kompleks, ani to nie było coś takiego, o, muszę to zmienić, muszę to zmienić koniecznie, bo to mnie drażni w życiu codziennym. Po prostu chciałam to zmienić i miałam okazję, więc to zmieniłam, ale nie było to coś takiego, co przeszkadzało albo utrudniało mi funkcjonowanie. Jeśli chodzi o stan na teraz, to tak, akceptuję w sobie wszystko. Nie ze wszystkiego jestem zadowolona, chciałabym, żeby niektóre rzeczy wyglądały inaczej, ale w pełni siebie kocham, w pełni siebie lubię. I uważam, że takie podejście powinien mieć każdy, wtedy życie jest łatwiejsze, lepsze. Przy okazji odsyłam do mojego filmiku, który już nagrałam jakiś czas temu, po co ci kompleksy? Tam mówiłam troszkę bardziej na ten temat, ale z tą pozytywną myślą Was zostawiam, żeby po prostu kochać siebie, żeby akceptować siebie i żeby Dobrze ze sobą żyć. Dzięki wielkie, kochani, za oglądanie. Tych założeń było dużo, dużo więcej. Może jeszcze kiedyś zrobię jeden filmik z takimi założeniami. Myślę, że całkiem fajnie to wyszło. Sorry, jeśli w niektórych kwestiach trochę się za długo rozgadałam, ale mam nadzieję, że da wam to trochę do myślenia i zostawi wam jakąś refleksję, bo właśnie takie filmiki chciałabym robić, żebyście mogli zobaczyć życie z mojej perspektywy i może zmienić swoją, albo napisać mi też coś od siebie. Może macie jakieś zupełnie inne poglądy na to, co powiedziałam. Też zapraszam do sekcji komentarzy, zostawcie mi komentarz. No i jeszcze raz dzięki wielkie za oglądanie i do następnego razu. Buziaki! Pa!